W dzisiejszym odcinku idziemy szukać pracy. Ja tutaj szukam pracy. Tu jest moje piękne C V, bo nawet do zamiatania ulic mnie nie chcą zatrudnić, to już jestem po prostu zdesperowana.
To na ulicy pani szuka pracy?
Tak, właśnie miałam się pana pytać, może mnie pan chociaż do sprzątania zatrudni. Proszę bardzo, tu jest moje C V i mój kon...
A przecież tyle ogłoszeń.
Ale no właśnie, już szukam pół roku, nikt mnie nie chce zatrudnić, proszę bardzo. Może chociaż jakieś sprzątanie u chłopa, chociaż może nago by się przydało, może taką firmę otworzymy i będziemy nago sprzątać. To byłby biznes. O, może Państwo kogoś znają, ktoś do pracy poszukuje, posprzątam, pozamiatam. Tutaj mam ładne C V, proszę bardzo. Proszę moje C V. Jakbyście potrzebowali kogoś do pomocy, to ja wszystko zrobię. Bylebym chociaż złotówkę w końcu zarobiła.
Maturę napiszesz za mnie?
Nie ma sprawy, już pisałam, zdałam. E?
Stuwa za stówę.
O, ale to miliona musisz zapłacić. Może mi panie powiedzą, jak w tym kraju znaleźć robotę, bo ja już od pół roku wysyłam C V i nikt mnie nie chce zatrudnić.
A co pani umie robić? Nie mam pojęcia.
Jestem najlepsza w nic nie robieniu. I, i umiem, poprzez dwanaście godzin scrolluję Instagrama i TikToka.
Stara dalej. Pani to się pani dalej.
Ale to ja my, my z tego nic nie rozumiemy.
To niech pani się dalej stara. Spokojnie, powodzenia.
Ten zapach do Państwa mnie sprowadzi, może Państwo pracownika poszukują. Proszę, ja zostawię tu swoje kreatywne C V i jakby się ktoś kiedyś zgubił, to będziemy w kontakcie. Ja C V swoje zostawię. Jak coś, to proszę dzwonić, to tam złotówka za godzinę i się dogadamy. Proszę, może będę Wam do czegoś potrzebna, pozamiatam, pogotuję, proszę bardzo.
Dzięki. My z Częstochowy to prawda, ale...
Ale to ja się nie ma sprawy, to wiecie, może panie szukają pomocy domowej. Pomogę w ugotowaniu obiadu, pierogi nalepimy, proszę bardzo, moje C V. Może Wam w nauce pomóc. Udzielam korepetycji, szukam roboty, nie potrzebujecie kogoś?
Też szukamy.
W jakiej kategorii szukasz? A, o, to możemy otworzyć biznes, będziemy nago sprzątać ludziom. Ciężko będzie w tym kraju znaleźć robotę, a mówią, że jak się chce, to się wszystko można, ale jak widać tego się nie można. Może pani powie, jak tu robotę w tym kraju znaleźć?
Pochodzić po ulicy.
Pełno pracy jest.
No właśnie nie ma, bo ja szukam od pół roku, mnie nikt nie chce zatrudnić.
W restauracjach po oknach przejście trzeba.
Gdzie idziesz tutaj są żabki, w każdej żabce jest ogłoszenie. Jak się szuka pracy?
No właśnie.
Bo on chce też być dyrektorem.
I mnie zatrudni?
Taka młoda dziewczyna i nie.
Proszę bardzo, moje C V. Ja jak coś, to pani pomogę.
Nie, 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 nie. Tylko zdziwiona jestem, że
No nikt mnie nie chce zatrudnić, ani nawet sugar daddy już szukałam, męża szukałam, no, no nic, ja nie wiem, o co chodzi.
młoda i
Wszechświat ma zastój jakiś.
to powodzenia, że
No właśnie, dramat. To może kolega mnie zatrudni.
O! Jezu, to przeznaczenie jakieś, dziękuję bardzo. To chyba z tobą zacznę pracować.
A?
Zacznę z tobą pracować.
A właśnie chciałem zaproponować.
O! Pierwsza robota. No, dobra, to ja tutaj zostaję, to ty możesz iść do domu.
No dobrze.
Przynajmniej w gazecie jestem. Roboty nie ma, ale gazeta jest. To już co innego, to chyba influencerstwo jest mi pisane.
Znasz język angielski?
Mhm.
Gdzie przedtem pracowałaś?
Eee, scrollowałam Instagrama i dużo TikToka.
Aha. Co z komunikacją z ludźmi?
Eee, bardzo dobrze.
Mogłabyś, mogłabyś sprzedawać y, luksusowe materiały do paznokci w innych salonach?
O, ale to mamy za jakiegoś pośrednika robić? Bo ja najlepiej zdalnie, bo wiesz, żebym nie musiała się dużo narobić.
Aha, no to raczej nie, bo potrzebujemy osobę, która by e, chodziła po salonach piękności i proponowała produkcję kosmetyczną.
O Jezu, to musiałabym się napracować, jak chcę taką pracę, w której będę musiała nic nie robić.
A, no to raczej nie.
Ale wie pani co, jak coś, to będziemy w kontakcie. Ja zostawię C V tutaj, proszę bardzo, swoje. I proszę się do mnie odzywać.
To można zabrać ze sobą?
Tak, proszę. Proszę się do mnie odzywać. Jak coś zdalnego, to biorę, bo mi chodzi o taką pracę, żebym nie musiała nic robić po prostu, a żeby mi płacili za to.
Aha, <laughs> no to raczej <laughs> musiałby pani poszukać. <laughs> Gdzieś.
Sugar daddy, nie? Może się znajdzie przy okazji. To ja za darmo będę, żebym sobie tylko do C V dodatkowy punkt wpisała, bo wie pani jak to jest.
To może się pani ze mną skontaktować, ma dobre włókno na Instagramie.
O, dobra, będziemy w kontakcie. O, może ja państwu pomogę, to państwo będą mieć mniej roboty, a ja złotówkę zarobię.
Dziękujemy.
Może jednak. Pani zna kogoś, kto kogoś do pracy szuka.
Do jakiej pracy?
A już wszystko zrobię, bo już po prostu już dłużej mi e, szukać tej roboty nie mogę, to wezmę co jest.
Da pani swój numer telefonu.
A proszę bardzo, tutaj dam pani swoje C V nawet.
Już pan nagrywa?
Tak, bo pan chodzi i dokumentuje, jak ja roboty szukam.
Okej.
Bo mama mi nie wierzy, że po prostu wysyłam gdziekolwiek C V. Proszę bardzo, dziękuję. Może za ciebie do szkoły pochodzi, to przynajmniej będę coś robiła.
Ja już nie jestem w szkole.
To na studia.
Nie jestem.
A to co, pracujesz? No to ja się z tobą zamienię, to ty będziesz w chałupie siedziała i będę pracować.
Nie, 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 ja tak nie chcę.
Czego? Nie chcesz być bezrobotnym? No. Tutaj mamy też uloteczkę, żeby nie było, jak zwykle musi być też. Może chociaż ślad po, sobie, po, po mnie zostanie na tym świecie. Może pan mnie zatrudni? Nie zna pan kogoś, kto chce robotę komuś dać? Ja mogę nawet za darmo robić, bylebym sobie wpisała dodatkową pozycję w C V.
Nie mam pojęcia.
Będę sprzątaczką pana, albo kucharką. Bez kitu trzeba na jakiś marketing o to C V powysyłać. Może się ktoś odezwie, może ktoś doceni kreatywność.
Może.
O, dołącz teraz, to może oni mnie zatrudnią.
O, przepraszam, bo ja tam widziałam taką naklejkę dołącz teraz, to ja szukam pracy, to mogę dołączyć. A no to wygląda tak, jakbyście pracownika szukali. O Jezu, to ja widzę, że wszędzie redukcja etatów w tym kraju jest. Czy was przenoszą gdzieś indziej? O Jezu, to współczuję. Pani mi powie, jak już tą robotę znaleźć, bo ja już nie wiem, chodzę, szukam i wysyłam C V od pół roku i nikt mnie nie chce zatrudnić.
A co pani skończyła?
Produkcję medialną.
Boże, to fajna rzecz.
No, ale w Warszawie dla ludzi z, z moim wykształceniem nie ma po prostu roboty.
No niemożliwe.
No właśnie.
Dobra robić. Co jeszcze panią interesuje?
Scrollowanie TikToka, Instagrama, nagrywanie wilerowych rolek.
Hmm. Tak, no nie wiem, no jakieś grupy mediowe niech pani szuka, startuje. Nic z tego.
Też mnie tam, tam nie chcą.
No to nie wiem.
No właśnie, dlatego że wyszłam na ulicę, mówię, kurde, może ktoś mnie zatrudni.
No
A może pani mnie zatrudni? Będę y, obiady pani gotować i sprzątać.
nie ma takiej opcji, proszę pani. Nie, nie, nie stać mnie.
A to ja za darmo, żebym sobie tylko do C V wpisała y, dodatkową działalność od pani.
Ale zaraz, ale to pani dopiero po studiach jest? Po studiach pani młodziutka.
Ciężko w tym kraju znaleźć tą robotę taką, żeby nic nie robić. To chyba tylko dziecko z bogatym gościem trzeba sobie strzelić.
Tańczmy w deszczu całą noc. Czarna burza, mroczny krąg. Serca płoną, trwajmy wciąż. Noc nas wzywa, gubi mrok.